I biegniemy z góreczki, z góreczki. No. Mama nie, bo przewrócisz się i kolano. Alba, zaczekaj. Nie chcę czekać piesek na nas, widzisz?
Niunia, zobacz! Pan Jolu.
Zuzia?
Ja filmuję.
A do babci szybciutko, szybciutko. Jest moja Zuśka. Kochana. O, co to było? I do dziadka biegnie? I do dziadka. Ojejku, jaki mały. O, rety, rety, co za wariactwo tu było. Oj, patrz, co babcia znalazła. Patrz, co znaleźliśmy. Co to? Grzybek. Powąchaj. Zupa będzie grzybowa. Tak? Będziemy zupkę gotować? No to chodź, idziemy dalej szukać grzybów. Tak. Grzybek mamy jeden. Tu pełno grzybów. Nie zbieraj, wyrzuć. Bo tak wszystko powąchaj, a to a ona do buzi dotyka. O. Idziemy tu. Żeby nie za daleko, bo będzie zmęczone. Tak? No, no zobacz, jaki brzydki ten kołek. Brudne rączki będą. Chodź. Powolutku, powolutku, bo się... No. Dada, idziemy, tak? Na spacer? Idziemy na spacerek?